Powoli się budzimy do życia. Tak, będzie trzeba się hmm, coś zjeść, coś umyć, e, znaczy się umyć. <laughs> Em, możemy też skorzystać z toalety. Na początek jakiś prysznic wziąć. Mamy jeszcze jakieś resztki. Mamy gofry. Hmm. Ale w sumie mamy dużo czasu, żeby pogotować trochę. Musimy zwiększyć swoje umiejętności gotowania do naszej pracy. To może przy okazji weźmiemy sobie... A właśnie, mamy przygotować potrawę. Też takie pragnienie tutaj, ok. No to podamy naleśniki. Tak, mamy sto trzy simoleony póki co. To akurat te sześć nam za bardzo nie uszczupli portfela. Co tu jeszcze mam do zrobienia? Zaprzyjaźnić się z jakąś simką. Czy to jest nasza współpracownica? Znaczy, może nawet szef. O, ona jest naszym szefem. A pracę zaczynamy za dziewięć godzin. To może spróbujemy z nią wcześniej się zaprzyjaźnić. Jeszcze jakiegoś sima, ale pewnie już go nie spotkamy zbyt szybko. <laughs> Zaprzyjaźnić się z kimś. O, to te dwa naraz możemy zrobić. W sumie. Simowie uwielbiają dobre jedzenie. Czy chcesz dowiedzieć się, jak kupować produkty spożywcze? Hmm, nie wiem, czy to już czytałem. Hmm. Możesz kupować świeże mięso i produkty w miejscowym sklepie spożywczym. Twój sim może następnie używać ich do przygotowywania potraw z przepisów, które udało mu się poznać. Wybierz produkty, które chcesz kupić i dodaj je do swojego koszyka. Gdy wybierzesz wszystko, co chcesz kupić, kliknij na opcji Kup obiekty. Jeśli zazwyczaj kupujesz te same produkty, możesz zapisać swoją listę zakupów, aby kupowanie żywności było znacznie szybsze. Po zakupieniu produktów twój sim może używać ich bezpośrednio z wyposażenia albo włożyć je do lodówki, tak aby wszyscy członkowie rodziny mogli używać ich do przyrządzania posiłków. Hmm. Dobrze, może coś kupimy niebawem. Sean jest urodzonym kucharzem, co oznacza, że powinien błyskawicznie opanować umiejętność gotowania. Tak. Hmm. Już prawie umiemy, mamy kolejny poziom gotowania, to prawda.
E, naleśniki robisz, tak? Chyba tak samo jak te gofry. Tak, lejemy mleko na tackę. Czemu nie? O, wszystko, nawet deska się zmieściła w misce. <laughs> Sean może teraz przygotowywać smażony ser i zapiekankę. Smakowite. Tak, to dzięki temu, że przeszliśmy na drugi poziom gotowania. No to akurat nie zdążyliśmy z zanim, no, zrobić nowego jedzenia. Póki tego punktu nie zdobyliśmy. A jeszcze smażymy. Musimy uważać, znaczy w sumie nie musimy uważać, żeby się nam kuchenka nie spaliła, bo tutaj jest czujnik. Na szczęście. Um, dobra, przyspieszmy to. Podrzucanie naleśników. A w sumie nie wiem, czy to widzieliśmy, chyba nie. <laughs> Tak bardzo ładnie.
Uh, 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 z, z, ah, Karg.
Hmm. Co ci się tam nie podoba? Nie wygląda na przypalony. Jest, wygląda na surowy. <laughs> Jeszcze. Dobra, szybciej. Podrzucaj, podrzucaj. O, teraz jest zrobiony. Prawdziwy pancake. I od razu się rozmnożył.
Nerpy. Mwah.
Hmm. Dobra, spełniliśmy zachciankę. A to jakieś głośne strasznie było. Co to było? Efekty dźwiękowe? Nie wiem. <laughs> Dobra. No, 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 no. Nie oglądaj telewizji, tylko idź jeść. No właśnie, a może sobie zaraz zadzwonimy do tej naszej szefowej. Mm. Zaprosimy ją może. Mamy poczęstunek naleśnikowy, więc... A no właśnie. Zostaw te naleśniki. Najpierw ją zaprosisz. Bo w sumie dużo czasu nie ma aż tyle. Tak. Patrz w ścianę, jak będziesz gadał z szefową.
<laughs> Tigana.
O. Przyjdzie za chwilę.
Yemi Jobblvorn.
No i dobrze.
Bean Jobblvorn.
Wracaj do naleśników. Tak, oderwałem cię bezczelnie od nich. A co w nich jest? Wyglądałem, jakby jakieś masło na nich leżało.
Hmm.
Om nom nom.
Hmm.
Mm-hmm, jakie dobre naleśniki.
Hmm.
O, przylazła.
No.
Oh! Ow.
Nadziana jest. Molly French. <laughs> O, już jakieś stare gazety leżą. <laughs> Wyproś. Przepędź. O nie, to szefowa, nie możemy. Ehm. A nie ma powitaj? Ona od razu wchodzi sama tu?
Dorb.
Aha, no spoko. E o nie, nie mamy... Tak, nie ma zmywarki, więc musimy talerz wrzucić do śmieci. <laughs> Będzie szybciej niż je zmywać. Gazety to też do śmieci od razu. O, nie mieści się już tutaj. Dobra, to połóż tę gazetę. Wynieś śmieci.
Uh, oh! Oh.
I potem pogadamy z nią.
Huh.
Przestań to robić, ale co? <laughs> Dobra, się przysiadła do naszego motyla. I już marnuje nam prąd. Nie ma. <laughs> Ale się wkurzyła. Dobra. Eee, poznaj może na początek. Niech będzie. A naleśniki schowamy do lodówki, żeby się zbyt szybko nie zepsuły. Molly uważa, że Sean jest w porządku.
Mm. Mm-hmm.
Zarstub?
Mm.
Varg Depso Ma.
Oh. Hmm.
Jeeb?
O, lubię czytać książki o kawie.
Ah. Mm-hmm.
Bayasata. Shiba?
Turblan Itimika.
Albo o czymś innym.
Maza?
A ło, jakie głośni oni są.
Uh-huh.
Dobra, ich też przyciszę.
Zamasi Sapso.
<laughs> Huh?
Vini. Pida?
E, tak, lubię też...
Sebi Mior Pata.
Co to są zęby? <laughs> Interesuję się też e, ortodoncją, czy, czy czymś takim.
Mm-hmm. Hmm.
A ty? Aha, skończyliście gadać. Dobra, trzeba więcej tutaj zakolejkować. Y, rozmawiaj o pracy. Tak, z szefem o pracy trzeba pogadać. Pogawędka. Poskarż się na brudne naczynia. Ale ja wyrzuciłem naczynia przecież. Martw się pieniędzmi. O. Może dostaniemy podwyżkę.
Spark. Nar. Blopney Yipto Sun.
Mm.
No wiesz, lubię gotować i w ogóle ciasta.
Sabib.
Mm-hmm.
Flarbni Matatso.
Ale jeszcze bardziej lubię smażyć.
Oh.
Sada?
O, jestem pod wrażeniem.
Mm.
Dam ci podwyżkę.
Mm.
Mm-hmm.
Hmm. Hmm. Hmm.
Aha, jedno zniknęło. No gdzie ty idziesz? Kto ci pozwala panoszyć się po moim domu?
Uh, oh. <laughs> Oh.
Co ty zrobiłeś? W stół wszedł.
Gasa Buwimso.
A, chwila, chwila. Simowie uwielbiają rozmawiać ze swoimi przyjaciółmi i sąsiadami. Chcesz dowiedzieć się więcej o kontaktach towarzyskich? Dobrze. Spójrz w lewy górny róg ekranu podczas rozmawiania z innym simem, żeby zobaczyć, jak dobrze idzie rozmowa. Inny sim może uważać twoje zachowanie za przyjacielskie, zabawne lub nudne. Zielony pasek wskazuje, jak dobrze płynie konwersacja między dwoma simami. Powodzenie niektórych interakcji społecznych jest możliwe tylko przy wysokim poziomie relacji. Tak. Jeśli klikniesz innego sima, pojawi się kilka dostępnych opcji, takich jak przyjazne albo zabawne. Sprawne używanie kolejnych opcji interakcji społecznych dostępnych w, men- w menu zabawne sprawi, że drugi sim zacznie uważać twojego sima za wesołego lub zabawnego. To znów otworzy nowe możliwości społeczne dla takich tematów jak zabawne, przyjacielskie, romantyczne czy wredne. Różne stopnie zażyłości, takie jak najlepszy przyjaciel albo zauroczony, zmienią się, gdy nowe interakcje staną się dostępne, a może nawet pojawią się jeszcze inne dodatkowe opcje. Im więcej rozmawiasz z danym simem, tym więcej dowiesz się o nim. Zajrzyj na panel informacji o znanych osobach, aby obejrzeć cechy sima, jego zawód oraz status związku.
Sabua
Dobra. Eee, w sumie możemy zobaczyć. Chyba nic o niej nie wiemy jeszcze. Kariera cukiernik. Okej. Dobra. Przeprowadźmy tę rozmowę, a może jeszcze dodajmy coś. Entuzjazmuj się gotowaniem. Tak, to jej się powinno spodobać. Poskarż się na brudne naczynia. W sumie <laughs> w kuchni pewnie musimy ciągle zmywać, to może to na razie nie. O, rozmawiaj o dobrym jedzeniu. I niech będzie jeszcze może poznaj.
Each.
Dwefnik.
Huh?
No wiesz, potrzebuję pieniędzy. <gasps> No co ty, wszyscy potrzebują pieniędzy.
Donzo Wasamane.
Newsy news.
Gorso.
No dobra, będę gotować.
Kawazik. Zeeb Sasha Mahi.
Będę gotować, gotować, tak żebyś była zadowolona.
Belko Webni. Barco Tanzi Badenaplap.
I zrobię więcej ciasta. Mm, a masz jakieś książki o
Kulavdino.
Hmm.
Zugwadi.
gotowaniu?
Zadni Blot,
Mm.
No pewnie,
Mm-hmm.
Sasim, E.
pewnie nauczyłem się stamtąd gotować.
Saz.
<laughs> Jub jib.
Uh-huh.
Ech, telefon dzwoni, ale wolę pogadać o pogodzie.
Zub Jahani Mas. T. Ner. Wanna Ver Kazabol.
Tak, to jest zdecydowanie lepsza opcja.
Verga Zing.
Um.
Bolarnikova.
O, a ja to nie cierpię chmur.
And Magoli Badin Dosni.
Wolę jak jest słońce. O, no, zwłaszcza jak pada deszcz.
Nagargalu. Bazi. Jimmy Ga. Sigi. Zibi Nods.
Huh?
<laughs> Oz.
Mm-hmm.
Dobra, odbiorę ten telefon. I przy okazji coś tam mówili w lekcjach. Ktoś dzwoni na komórkę twojego sima. Telefon komórkowy znajduje się w wyposażeniu twojego sima. Czy chcesz dowiedzieć się więcej o telefonach komórkowych? Aby odebrać rozmowę na, telefon, na telefonie komórkowym sima, <laughs> wybierz panel wyposażenia i kliknij na ikonie telefonu komórkowego. Następnie wybierz opcję Odbierz z, men z menu kołowego. No jak widać, można było kliknąć po prostu na naszym simie też. Podobnie jak każdy inny telefon w domu, telefon komórkowy może być używany do rozmawiania z innymi simami lub zamawiania usług. Simowie mogą korzystać ze swoich komórek w dowolnej chwili, nawet gdy przebywają poza domem. Możesz użyć telefonu komórkowego swojego sima przez panel wyposażenia lub klikając na swoim simie. Tak, niesamowite, z telefonu można nawet poza domem korzystać. Simowie mogą także używać swoich telefonów komórkowych do wykonywania małych zdjęć, które pojawią się w ich wyposażeniu i mogą być umieszczane na ścianach w ich domach. Okej. Dobra, kto to dzwoni? Pewnie nic ważnego. Jared Frio chce pogadać. Pff, a ja wiem, kim ty jesteś w ogóle? Spadaj. Pewnie to jakiś współpracownik, nieważne. E, jak cię poznamy lepiej, to może pogadamy z tobą. Ale w sumie, no, przydałoby się lepiej poznać, ale trzeba też zadbać troszkę o naszą rozrywkę, żeby lepiej potem w pracy pracować. To może obejrzyjmy tą telewizję. Tym bardziej, że nasza szefowa, szefowa chyba też chce. E, włączmy.
Ooh, Blid, Magadich.
<laughs> Gazumbanji.
Nursky, Nursky, Shushka Ma.
O! Oni gadają nawet.
Hmm. Hmm.
Tak, oglądamy życie w dżungli, życie simów w dżungli.
Neeb, neeb, Sharkuni.
O, pewnie nie potrafią gotować tam.
<laughs> Sabi Flidga.
Oh.
No właśnie, wszystko spalili.
Oh.
O, a teraz przełączamy na świat robotów.
Hmm. Zaboodle doo.
Hmm. Ale mają śmieszny dom.
Oh, Garpala Biwu.
No, no, naprawdę, ale jaki duży.
Hmm.
U, on chyba złamał jej serce.
Fleep Dorp.
Up, blip, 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 get demo.
Nie, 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 ona chce po prostu kupić ten dom.
Oh. Narbat.
No, a może chcę jakąś biżuterię?
Mmm. Ha ha ha.
Nie, zostańmy przy książkach.
Sabledo.
<laughs> Nie, nie, nie.
Wabi.
Rozmawiamy o domach teraz.
Neep neep.
No dobra, możemy o
Mmm.
Bendisible.
gotowaniu.
Hmm.
Ech, w domu zawsze trzeba wyrzucać śmieci.
Sachmawata.
Mmm.
No, ale ja kiedyś to wyrzuciłam przez przypadek aparat na śmieci.
Diddley Octava.
No, nie odzyskałam go.
<laughs> Blue board.
No, poszedłbym na ryby.
Hardu.
Można je ugotować przecież.
Gonsawi. Mmm.
O, a w
Chabuda
<laughs>
dodatku można myszki.
Noon.
<laughs> Jak to się wiąże z tematem? Co ty gadasz, Sean? Co, już się program skończył?
Meg, Quazdo, Kenzubila.
Uh-huh.
Nie, no oglądaj.
Eh, Close,
O, właśnie, jak będziemy dzisiaj w pracy, to musisz poukładać wszystkie widelce i noże.
Ah. Ah. Snake.
No dobra, poukładam. <laughs> Hmm.
Hmm.
Patrzymy się w zawieszony telewizor.
Faja. Neeb Neeb.
Hmm. Chyba muszę pobiegać, muszę poćwiczyć.
<laughs> Contoso.
Tylko czy mi się zmieści bieżnia w domu?
Oh, Zeb
Hmm.
Oh.
Quad.
Mm.
Chyba jednak pójdę połowić ryby.
Mm.
Dobra, muszę iść do pracy.
Glove. What about
Jesteś moją szefową, więc powinnaś to akceptować.
Oh, Chamana Nixie.
Także spadam. O, Molly musi iść, jest oczekiwana gdzie indziej. No ciekawe, gdzie nasza szefowa jest oczekiwana. Ale zabawa. Wszystkim bardzo się podobało to wyjście i chętnie znów wyjdą. <laughs> No my, my nigdzie nie wyszliśmy. O, a myślałem, że na nas czeka ten fajny samochodzik, ona wsiądzie do tego brzydkiego. Dobra. Jedziemy do pracy. Ej, ej. Tutaj. Mm. No i... No, nie, nie najlepiej nam poszło z tą zabawą. Mogliśmy być bardziej uzabawnieni, ale nie szkodzi. E, jutro też pracujemy. E, nie, jutro wolne, tak? Dobra, chwila. Biznes jak zwykle. Warto by było um, wziąć pracowanie ciężko, skoro mamy... Tak, skoro mamy dość blisko do awansu jesteśmy. Ale mamy też jakąś tutaj okazję. Konkurs dla kucharzy. Szef restauracji organizuje zawody, aby przekonać się, który z miejscowych kucharzy potrafi przygotować najlepszą potrawę. Przygotuj coś specjalnego i przynieś to do restauracji, aby wziąć udział w zawodach. Na zdobywcę pierwszego miejsca czeka nagroda pieniężna. No, kasa nam się przyda. Cel. Przynieść, przynieść posiłek do restauracji przed upływem czasu, aby otrzymać nagrodę pieniężną. Kasa jako nagrody. Hmm, czy to jest tu, gdzie pracujemy? Pewnie tak. Tak, to tu, gdzie pracujemy, ok.
Mm. Dobra, pracuj ciężko. Przynieś posiłek, nie masz wszystkich wymaganych przedmiotów w swoim wyposażeniu. A co to ma być za posiłek? Byle jaki? Gdzie są te okazje? O, a mam jeszcze jedną, jeszcze jedną okazję. Jedz, jedz z innymi w obiekcie o nazwie Mała Restauracja Korsykańska. A, czyli z kimś muszę tu przyjść, dobra. Aha, dowolny przepis trzeba tu przynieść. Okej. To może naszą szefową tu zaprosimy <laughs> do własnej restauracji. Tylko ciekawe, czy jest wtedy otwarta. <laughs> No nieważne. Dobra. Mm. Dobra, to zobaczmy, jak tu się nam awans szykuje. Ok, wypełnił nam się pasek. Tak, wypełnił się nam pasek, więc możemy wyluzować, poznać współpracowników, podlizować się szefowi, a może szefowi. Bo w końcu musimy się z nią zaprzyjaźnić. A, mieliśmy dobry posiłek na strójnik. O, a ty... A, ten Jared to jest doprawiacz. <laughs> Czyli my gotujemy zupę, on... My mieszamy zupę pewnie, a on dodaje przyprawy. <laughs> Czyli jest też naszym współpracownikiem, okej. Z nią też nam, z nią też nam trochę rośnie tutaj znajomość, ale z nim widzę i tak mamy bardziej. Mm. Dobra, chyba trochę z nią też rośnie. Tak jak mamy tutaj to podlizywanie się szefowi. Mm, okej.
Kubuna Nubuta.
No, praca już się zaraz kończy.
Eins Ladina Mai. Ziba.
No właśnie. Mm. Okej. Samochód, samochód po nas przyjechał. Mm, ciężka praca i wysiłek, jakimi wykazał się Sean, nareszcie się opłaciły, co wyraża stała podwyżka wysokości trzech simoleonów za godzinę. O, a ile zarabialiśmy? Ech, ile to jest? Małe to jest trzydzieści pięć chyba, tak?
trzydzieści pięć simoleonów za godzinę. Co to wszystko? Sean Allen ciężko pracował i zdobył podwyżkę w pracy. Długo nie zapomni dodatkowej gotówki w swojej kieszeni. Sean skończył pracę, zarobił dzisiaj sto sześćdziesiąt osiem. Wow. A my mamy więcej jeszcze chyba. Bo mieliśmy dużo mniej. Czemu to tak? Jakaś premia? A, jeszcze premia była chyba, co? Tak. Gratulacje! Dzięki swoim imponującym osiągnięciom Sean zyskał awans na stanowisko doprawiacz. O, to teraz razem będziemy wrzucać te przyprawy. <laughs> Kto będzie mieszał? A także premię w wysokości trzysta trzydzieści sześć simoleonów. Nadeszła era nowoczesnego handlu przyprawami, a ty wszystkim rządzisz. Szczypta papryki, organicznej soli morskiej i odpowiednia ilość pieprzu cayenne mogą zmienić dowolną potrawę na lepsze albo na gorsze. Życie specjalisty od przypraw polega mm, na dodawaniu odpowiedniej przyprawy w odpowiednim momencie. <laughs> Sean zarabia teraz trzydzieści pięć simoleonów na godzinę i pracuje od piętnastej do dwudziestej pierwszej. No to chyba się godziny pracy nam nie zmieniły. Dobra. No i mamy dwa dni wolne. Tak, środę, czwartek nie pracujemy, z tego co widzę. Jest dwudziesta pierwsza. Yy, a jak się nam wymogi, wymogi zmieniły? Gotowanie chyba jeszcze jeden poziom wyżej musimy sobie podbić. Tak, na czwartym poziomie najlepiej jakbyśmy mieli. O, i nagle chcia- zachciało ci się kolejnego awansu, widzę. O, kupić coś wartego przynajmniej sto simoleonów. Poprawić umiejętność gotowania. Dobra, to sobie od-, odrzucimy na razie. Mm, na pewno so-, chcemy sobie poprawić umiejętność gotowania i zdobyć awans, więc te sobie dwie rzeczy zaklepiemy. Znowu jesteś bardzo głodny, jesteś zmęczony i zabawa znowu słabo. Dobra, no to chyba trzeba wrócić do domu. E, tak, wróć do domu tym autkiem.
Yeah, Viding. Santi Mego. Bala.
<laughs> Tak, cieszył się z awansu i wyparował nagle. Teleportował się do auta. Sean Allen właśnie zdobył awans w pracy. Zawsze będzie pamiętać dumny dzień, gdy jego ciężka praca zdobyła uznanie. Tak, w ogóle świetne jest to, że tutaj w tym mieście Simów zawsze wszystko jest bardzo blisko, ale i tak oni jeżdżą autami. Um, Mm, mm, mm. Od czego zaczniemy? Weźmy sobie zapiekę. Nie, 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 nie. Ty masz tutaj resztki. Gdzie te resztki? A, tu jest, dobra. A, te naleśniki są w ogóle z owocami, z winogronami. Ciekawe, mieliśmy je w lodówce? Mamy sałatę, kiełbaski jakieś. No spoko. Mm. Głód sobie zaspokoimy. Zabawa, nie wiem czemu rośnie przez chwilę. <laughs> Mm.